Ja w to nie wierzę. <laughs> Ja do tego podchodzę bardzo, bardzo, bardzo sceptycznie. Ble, niedobre. Gotowi? Włosy umyte, wysuszone. Witam Was cieplutko w końcu w filmie, który miałam już nagrać bardzo dawno temu, ale z racji, że zamówiłam tej keratyny, bo będziemy robić test keratyny yy, pre-order, więc czekałam na to z miesiąc chyba. Także włosy umyte, wysuszone. Nie mam na nich kompletnie zupełnie nic. Yy, nie ma w ogóle żadnej odżywki, tylko umyłam szamponem dwa razy i wysuszyłam. I zrobiłam już jeden błąd przy tym teście, ale to już Wam powiem za sekundę. Keratyna, którą zamówiłam, jest to keratyna z firmy Answr. Tak wygląda. Przychodzi nam w takim pudełeczku. Jeżeli zamówicie sobie zestaw, to jest At Home Keratin Treatment Kit. Także zestaw. Osobno możecie zamówić też buteleczkę samej keratyny w sprayu, albo też sam szampon, samą odżywkę. Także tam jest wiele kombinacji na stronie. I już Wam pokażę, jak to wygląda w środku. A wygląda tak. Mamy tutaj instrukcję, jak ten zabieg keratynowy w domu wykonać. I mamy trzy produkty w tym zestawie. Jest to odżywka, czekajcie, jak tu jest conditioner, tak, wygładzająca odżywka, wygładzający szampon i nasza keratyna, czyli to, co jest w sprayu. I słuchajcie, już Wam powiem, jaki ja błąd zrobiłam. To zrobiłam błąd taki, że ja już umyłam włosy tym szamponem. Umyłam raz swoim i drugi raz właśnie tym. I powiem Wam, że już ten szampon daje naprawdę bardzo, bardzo fajny efekt. Tak jak mówię, ja tylko wysuszyłam włosy. Z rozczesaniem po tym szamponie nie było żadnego problemu, mimo że nie miałam żadnej odżywki na sobie. Chyba jestem bardzo biała i prześwietlona. No trudno, słuchajcie, robię co mogę, bo y, teraz mam słońce po tej stronie, a później jak y, będę przychodziła, przy, przyjdę do Was prostować te włosy, to już będzie ciemno. I tak chcę, żeby nie tak strasznie światło się różniło, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Dobra, także umyłam e, tym szamponem. E, jest widać u mnie ten puch. Ten puch zawsze jest u mnie widać, ale powiem Wam, że jak na to, że ja nie użyłam żadnej odżywki, to to jest cudo. To wyglądają te włosy naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Także tak, dobra, nie przedłużam, zabieramy się. Więc tak, na czyste, suche włosy e, mamy nałożyć tą odżywkę, do odżywkę, tą keratynę w sprayu. Czyli to, tutaj wszystkiego jest po sto mililitrów, także nie, nie jest tego dużo. A jeśli chodzi o cenę, to słuchajcie, to też nie jest tanie, bo ja za to zapłaciłam połowę ceny, natomiast e, z racji tego, że oni nie mieli tego na stanie i to był pre-order, natomiast e, normalna cena, e, boże, ja wyglądam jak jakiś król lew, nie mogę się na siebie patrzeć, e, natomiast ta cena mm, e, oryginalna jest to koszt pięćdziesiąt dziewięć funtów, także sześćdziesiąt funtów za ten zestaw. Sama keratyna kosztuje czterdzieści sześć albo dziewięć chyba, ale mam wrażenie, że dla tego szamponu i dla tej odżywki warto jest dopłacić tą dychę. Tak czuję po pierwszym myciu po prostu i tyle. Wszystkiego jest po sto mililitrów. I tak, na czyste, suche włosy, dlatego też umyłam, wysuszyłam. Spryskujemy tą keratynę, zostawiamy na czterdzieści minut Prostujemy włosy w temperaturze dwustu stopni, najlepiej sześciokrotnie przejechać po jednym paśmie. No i tak, i efekt ma się utrzymać, słuchajcie, do trzech miesięcy. Ja w to nie wierzę. Tutaj mam napisane, efekt utrzymuje się do trzech miesięcy, włosy mają się po tym nie puszyć, skraca czas suszenia. No i salon quality, tak, czyli że jakość jak w salonie fryzjerskim. O, teraz było dobre światło. Kurczę, no mówię, jestem prześwietlona. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Dobra, jedziemy, spryskujemy, bo ja potem czterdzieści minut, tam było napisane na stronie godzina. E, piszę, że niby dla cienkich włosów czterdzieści minut, dla grubszych godzina, ja potrzymam pięćdziesiąt minut. I słuchajcie, z racji tego, że trochę się boję tej keratyny, nie chcę sobie zniszczyć bluzki. Czekajcie, może troszkę e, się obniżmy. Będzie widać całe moje włosy. E, to ja sobie zarzucę taki malutki ręczniczek, bo nie wiem. <laughs> Słuchajcie, nie wiem, czy, czy sobie nie ten, żeby sobie, wiecie, nie... No nie, nie wiem, nie wywa-, nie, nie wybawić, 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 wyba-, <laughs> nie wybawić, nie wybawić, nie wywabić e, bluzki. Nie chcę tego zra-, bardzo zrobić. Dobra, mamy podzielić na sekcje, więc... E, Jezu, słuchajcie, mam tyle, zobaczcie, no mnie, ten mnie klamerka nie trzyma, nie? Tyle i długie i słuchajcie, już jest ten okres, kiedy mi włosy wypadają. Nie wiem, czy też tak macie, ale u mnie tylko po prostu jest pierwszy dzień, o zobaczcie, jakie, jaki puch. Pierwszy dzień jesieni i po prostu moje włosy sru, oho, mamy jesień, lecimy. No i tak jest właśnie, wypadają strasznie. Dobra. Nie, dobra, bo mi wisi wszystko z tyłu, kurde, no. Już za długie te włosy może też są. I tak, dziewczyny pisały na internecie, że ta buteleczka starcza im na dwa razy. Ja nie sądzę, żeby to było w moim przypadku, bo ja mam włosy gęste i mam je bardzo, bardzo już długie, tak jak widzicie, więc yy, no nie sądzę. <laughs> Po prostu nie sądzę. Yy, no ale zobaczymy. No będę spryskiwać tak, żeby były dobrze napryskane. Nie mam żadnego lusterka. Będę musiała to robić w podglądzie, ale w podglądzie będzie mi ciężko. Czekajcie, jak to odblokować. Uwaga. Dobra, jest open. W ogóle ten ręcznik zasłania? Zasłania. Nie, chyba będę musiała pójść po lusterko. O! Brzydko pachnie jakimś takim octem jakby. Octowo bardzo. Czekajcie, ja pójdę po to lusterko. Tak teraz myśl, myślę, słuchajcie, nie czy mi to starczy na dwa razy, tylko czy mi to w ogóle starczy chociaż na raz. Przy moich włosach. To jest ciekawa sprawa. Zresztą taką mgiełką rozpyla. Ale ja nie wiem, ile tego rozpylać, słuchajcie. Nie wiem, no mają być włosy zmoczone tym. Nieładny zapach, który duszący trochę, <coughs> drażniący, ale to jest bez formaldehydów, także to jest też ważne, bo właśnie jak macie keratynę to z formaldehydami, no to trzeba to robić niestety, ale najlepiej to chyba na dworze. A na pewno przy otwartym oknie. Dziewczyny pisały, że i z wentylatorami robią, włączonymi na siebie, żeby to rozwiewać, bo takie to jest drażniące. No to nie jest, jak widzicie, w oczy mi się nic nie dzieje, tylko tak jak pryskam, to trochę Taki mocny, taki jest ten zapach, nie wiem jak wam to powiedzieć, nie żrący, no może trochę żrący nawet. <coughs> No, nieprzyjemny, duszący taki, trochę jak, jak amoniak. No, nie ma w tym amoniaku też. Dobra, słuchajcie, pryskam całą głowę. Zobaczymy, czy mi starczy. Trzymajcie kciuki. Okej, teoretycznie mam pokryte całe włosy, chociaż czuję gdzieś tu gdzieniegdzie takie suchawe. Ale nie wiem, czy to już mi wyschło, czy po prostu co, zanim y, spryskałam wszystko, więc jeszcze sobie tak o zrobimy. E, dmuchałam sobie tutaj, bo mam tutaj przeciętego palca i powiem wam, że zaczęło mnie piec, jak się dostała keratyna do tego, co oznacza nie wiem co w sumie. Nie wiem, co to oznacza. Y, mam wrażenie, że starczy mi na dwa razy, ale może być tak, że ja po prostu za mało tego nałożyłam. Może tak być? Może. Na pewno tak może być. Porobię takie dość krótkie psiknięcia. Mm, zobaczymy. Pierwszy raz, słuchajcie, robię keratynę w domu. Znaczy miałam kiedyś robioną keratynę w domu, ale to fryzjerka przychodziła i mi robiła. Przyszła i robiła, nie przychodziła, bo to było raz. To jeszcze w Polsce, to jeszcze w ogóle, wiecie, lata temu na studiach gdzieś tam byłam chyba. Miałam blond, utlenione włosy, więc też efekt, wiecie, no nie, nie, nie pamiętam nawet, żebym była zachwycona czy coś. A miałam bardzo poniszczone wtedy włosy. Dobra, zobaczymy. Powiem wam tak, że ja do tego podchodzę bardzo, bardzo, bardzo sceptycznie. Yy, to znaczy, no po wyprostowaniu efekt może będzie wow, natomiast ja jestem ciekawa, ile się ten efekt utrzyma, a tego się dowiemy, słuchajcie, końcówki więcej jeszcze dam. E, tego się... Ble, niedobre. <laughs> Tego się dowiemy w praniu. W praniu, czyli dowiecie się w moich vlogach. Po prostu, jak będziemy widzieć, yy, będziecie widzieć, jak to wygląda w codziennych filmach, we vlogach, na co dzień, yy, przez po dłuższym czasie od, yy, od nałożenia tego. Dobra, czekajcie, rozczeszę jeszcze, bo tam jest też napisane, żeby dokładnie rozczesać włosy. Yy, żeby się na pewno dostała ta keratyna do każdego włosa, ale ja rozczesywałam, tak jak widzieliście, po każdym psiknięciu, więc myślę, że ta keratyna jest w miarę na... Ja nie wiem, jak to ma wyglądać. No, są takie jakby, widzicie, tłuste. To one nie są nawet mokre, to nie jest mokre. Jest takie delikatnie wilgotne, no ale są tłuste, więc myślę, że chyba y, aplikacja się powiodła.
Ale pewna nie mogę być. W ogóle widzieliście, że w połowie mi spadł ręcznik, nie? Nawet nie w połowie, tylko już na początku. Dobra, słuchajcie, no nic. Tutaj jeszcze trochę może. Ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, jak to ma wyglądać przede wszystkim, jak to ma... No nie wiem. Dobra, spinam włosy w koczek i czekamy, tak jak mówię, ja sobie poczekam. O, ciężkie, ale ciężkie te włosy teraz są. A, strasznie takie, no ciężkie po prostu. E, I ja sobie poczekam e, pięćdziesiąt minut. Jest za dwadzieścia, więc o wpół do... Mogę tak zwinąć? Bo mogę, nie? Czy to coś zrobi, jak takiego ślimaka zrobię? Siniaka. Ślimaka, nie siniaka. No, zwinąć mogę, tylko że ja tego nie zapnę, bo tak jak mówię, no taka klamerka na moje włosy to już nie daje nic. Mm, nie wiem, czy tutaj też psikać? Może troszkę jeszcze tak. O. Dobra. Ble. pięćdziesiąt minut. Spłukujemy to. Suszymy włosy do sucha. Jest napisane, że... Patrzcie, jak mi wypadają. Normalnie mi się o palce zawijają. Że jest napisane, że mają być włosy całkowicie suche na pewno. Więc podejrzewam, że potrwa to trochę. I prostujemy. Ciekawa jestem. Dobra, słuchajcie, starałam się jakkolwiek ustawić światło, żeby nie być tak prześwietlona, bo strasznie byłam w poprzednim e, klipie. Słuchajcie, to jest po wyprosto-, e, nie po wyprostowaniu, co ja gadam, tylko po wysuszeniu. Tylko i wyłącznie wysuszone włosy. Teraz, co muszę zrobić, to wyprostować każdy element, yy, każdy element, no każde maleńkie pasemko. Yy, napisane jest najlepiej przeciągnąć po sześć razy, więc zrobię tak, jak każą, żeby ten efekt był, wiecie, jak najbardziej taki miarodajny. Nie wiem, ile mi to zajmie. I jeszcze co Wam powiem przy okazji tego prostowania, e, to... Jezu, no nie działa ta klamerka na moje włosy. To, yy, słuchajcie, dlaczego ja wybrałam tą keratynę? Dlatego, że słuchajcie, po pierwsze, ona właśnie nie ma tego formaldehydu, który tak strasznie drażni i, i jest tak strasznie toksyczny. A po drugie, e, dlatego, że ta keratyna jest dużo szybsza w robieniu, bo widzicie, nałożycie, czekacie tą godzinkę, nawet nie całą, spłukujecie, suszycie włosy, wysuszenie może troszkę dłużej trwało, ale nie, trwało tyle, co zawsze trwa moje suszenie. No i teraz tylko prostujemy, tak? A przy zwykłej keratynie trzeba nałożyć tą keratynę, potem ją wysuszyć nałożoną na włosach, co jest tragiczne, to trwa po prostu wieki. No i prostować włosy, więc taki zabieg trwa z trzy godziny. Albo i, i cztery, a przy moich włosach pewnie z pół dnia. Także dlatego też wybrałam tą keratynę. Potem ważne jest też przy... Dobra, jedziemy. Nastawione mam na dwieście stopni prostownicę. Potem też ważne jest przy pielęgnacji, żeby nie używać szamponów z... Czym? Jezu, nie umiem tak mówić i prostować. Z solą.
Czyli sodium chloride odpada. Dwa, trzy. Dobra, chyba muszę to jednak zrobić, słuchajcie, bez gadania, bo jakoś tak nie idzie mi z gadaniem. No, także od pielęgnacji też dużo zależy później już, wiecie, po zabiegu. No i dobra, słuchajcie, ja prostuję i wracam do Was już z efektem po. Jezu, tak się boję tej temperatury trochę. Teraz się też, jak widzicie, nic nie, póki co, nic mi nie paruje. Przy tej normalnej keratynie bardzo paruje, jeszcze odparowuje ten formaldehyd, więc to jest też... Yy... Ile to było? pięć czy sześć? O kuźte. Czy wy to widzicie? Nie, ja nie wierzę, że ja będę miała takie włosy. No dajcie spokój. Niemożliwe. Dobra, jadę.
To breathe and just be fucking me. You never even see me how you see me clearly. Don't you know when you go or don't show or don't follow me I floor? I'm not sitting on my phone or worried about you back at home. No, I don't wanna sit and listen anymore. No, I don't even wanna know oh, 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 how you feeling, babe. I gotta let you know that it's time to let it go. So get out of my way, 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 way. Feeling kinda bad, feeling kinda heavy, feeling kinda sad. Way, way, way that I don't want you back. I'm not what you want, what you want. I never had. My way, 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 way. Feeling kinda bad, feeling kinda heavy, feeling kinda sad. In a way, way, way that I don't want you back. I'm not what you want, what you want. I never had. If I could change my mind to feel something, I would, yeah. And no, I don't want you to feel misunderstood, no. It's just that I'm not in the place to give you your way. And maybe I just need the space and the grace to say that I don't have the room for you to be all in it. And I don't think I will later down the road.
Gotowi? Słuchajcie, nie wierzę w to, co ja widzę. E, czekajcie, włączę prostownicę, bo na dwieście stopni powiem wam, że długo nie prostowałam, ale już wam mówię, o co chodzi. Chodzi o to, że ja, mi nie zależy tak strasznie na tak strasznie prostych włosach. Mi nie zależy jakby na tym efekcie... Mm, czekaj. <laughs> Na tym efekcie e, takiego, wiecie, mocnego wyprostowania. Tylko mi bardziej zależało na tym, żeby te włosy się nie puszyły. I jeżeli, jeżeli ten efekt miałby się utrzymać, Powiem wam tak, chociażby miesiąc, to ja zużyłam pół butelki, która kosztuje czterdzieści sześć funtów. E, podzielić na dwa, to jest dwadzieścia trzy funty miesięcznie. Gdybym miała to robić raz w miesiącu, będę to robiła. Jeżeli efekt miałby się utrzymać chociaż miesiąc, i ja nie wiem, ile się utrzyma, e, nie wiem też, jak moje włosy będą wyglądały, wiecie, dalej. Teraz przez dwadzieścia cztery godziny mam ich nie myć. Nie jest napisane nic, że mam ich też nie spinać, nie wiązać i tak dalej. Mm, ale e, pochodzę w rozpuszczonych, jutro niedziela, także spoko. <laughs> W ogóle całkowicie ja inaczej wyglądam, bez tej objętości lwa. Co to było? Y, tablet. Bez tej objętości dwa, lwa, dwa. Lwa, widzicie to? Przepraszam, jestem podekscytowana. No po prostu to jest niesamowite. Zobaczcie na to. Zobaczcie na to. Jakie one są. Boże, w życiu, w życiu nie miałam tak pięknych włosów. Wiem, że mówiłam to przy suszarce, no ale no ten efekt pobija przecież wszystko, prawda? E, dzisiaj specjalnie też suszyłam zwykłą suszarką, a nie tą moją, e, wiecie, szczotko-suszarką, która, która jest cudowna, kocham ją wciąż, bo chciałam ten efekt taki najbardziej uzyskać, jakby, wiecie, naturalny, w sensie, mm, no nie chciałam wygładzać, tutaj mam zagięcie, nie chciałam wygładzać dodatkowo włosów jeszcze, e, wiecie, mm, suszarką, bo chciałam po prostu to robić na swoich włosach. Tak jak mówię, jeżeli gdzieś mi się tam zagną, czy nie są super doprostowane, to mi to nie, nie robi tak strasznie, bo nie na tym mi tak bardzo zależy. Bardziej mi zależy na tym, żeby się nie puszyła. <laughs> Efekt jest wow. Pokażę wam tyłem. Czekajcie, widać tam coś? Widać. Zobaczcie na to. Niesamowite, co? Niesamowite to jest. Zobaczcie to. Nie wiem, co tam widać, bo oczywiście nie widzę, ale moim zdaniem jest efekt jak z tych wszystkich reklam szamponów. <laughs> Zmacham się. Oczywiście szamponem nie uzyskacie takiego, takiej jakości, ani żadną odżywką, ani no niczym tak naprawdę. Tylko keratyna, więc jeżeli widzicie dziewczynę z tak pięknymi włosami, to albo natura, albo keratyna. Jezu, jak mi by się to utrzymało przez miesiąc. Przysięgam wam, robię to co miesiąc. Będę to robiła co miesiąc, będę sobie kupowała co miesiąc. Boże, jak ja bym miała takie włosy, ile ja bym dała. W ogóle zaczęłam chyba o tym mówić, że wiem, że dziewczyny chcecie objętości, które mają tak naturalne włosy, ale powiem was, nie cierpię was. Po prostu was nie cierpię, bo wam tak zazdroszczę. E, takich właśnie włosów, właśnie takich, bez objętości, ale gładkich, po prostu gładkich. Zobaczcie, jak tafla.
To jest dobre. To jest cudowne, ale powiem Wam tak. W trakcie prostowania miałam czas na przemyślenia i póki co, wiecie, ja to dopiero zrobiłam. Nie mogę powiedzieć, że Wam bardzo polecam i lećcie i kupujcie. Proszę, zostańcie ze mną, zostawcie subskrypcję, żeby być tutaj na bieżąco na kanale z moimi filmami, z moimi vlogami. I na vlogu zobaczycie, na vlogu, na vlogach dalszych zobaczycie, jaki jest efekt. Ja na pewno też będę i o tym wspominać. Powiem Wam, że one są takie, że trochę mi się tu gdzieniegdzie szarpią, tak jakby się trochę plątały, ale ja nie mam ani grama odżywki, a moje włosy be-, bez grama odżywki są nie do rozczesania, po prostu nie ma opcji. Wkładacie szczotkę i tutaj ona zostaje i dalej nie jedzie. E, także podejrzewam, że też to może być właśnie Mm, tego powodem, no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie zasubskrybujcie, zostaw, zostańcie ze mną na kanale i zobaczymy razem, jak to się będzie utrzymywało. Na razie nie chcę Wam mówić, że polecam, no widzicie, że efekt jest przepiękny, ale nie powiem Wam polecam, zróbcie, kupcie i zróbcie to same w domu, bo słuchajcie, to jest test, ale nie test yy, suszarki do włosów, która Wam nic nie zrobi. Prostownicy, która też Wam teoretycznie nic nie zrobi, tak? To nie jest test szamponu, odżywki, maski, tylko to jest test keratyny, czyli to już jest ym, bardziej ingerujący we włosy zabieg, to jest zabieg. To już nie jest, wiecie, zwykła pielęgnacja, tylko to jest już zabieg. Więc ja Wam tego nie polecę, w sensie nie polecę, nie powiem Wam, że idźcie, zróbcie, bo nie chcę brać na siebie tej odpowiedzialności, ponieważ być może jutro rano wstanę i obudzę się łysa. Nie wiem, słuchajcie, wy wiecie, jakie ja mam podejście do włosów. Ja dużo eksperymentowałam z włosami. Ostatni raz był taki, że sobie do, do, nawet dotąd, dotąd to ja chciałam. Okazało się, że dotąd sobie obcięłam w domu sama. No, także, e, także ja mam takie podejście do włosów, ale nie mogę brać odpowiedzialności za wasze włosy i za wasze głowy. Więc widzicie to, co widzicie. Ja jestem zadowolona, natomiast nie wiem, czy mi to nie zniszczyło włosów. Nie wiem, czy tak naprawdę po tygodniu to nie zejdzie i moje włosy będą jednym wielkim sianem. Nie wiem, tak? Tego nie wiem. Na chwilę obecną, gdybym ja miała takie włosy po umyciu, po wysuszeniu, nawet po delikatnym przeprostowaniu, nie przeszkadza mi to, to ja bym była y, więcej niż szczęśliwa. Tyle Wam powiem. <laughs> To, co ja kupiłam, to jeszcze wam, wam raz tylko pokażę. To jest ten zestaw Answr. I tak jak mówiłam, możecie kupić mm, szampon, odżywkę, tak jak ja tutaj w zestawie szampon, odżywka i keratyna, a możecie kupić samą tą keratynę. Jeśli chodzi o moją keratynę, nie mam pojęcia, bo opakowanie w ogóle nie jest przezroczyste, ale tak po odczuciu mm, połowę mam jeszcze. Tutaj jeszcze naprawdę sporo zostało, także na kolejny jeszcze zabieg mam, więc na moje włosy mi to starczyło na dwa razy, żeby uzyskać taki efekt. Ile się ten efekt utrzyma? Nie wiem. Być może z racji tego, że na przykład założyłam, nałożyłam może za mało, utrzyma się on dużo krócej.
Nie wiem, słuchajcie, to jest eksperyment. Ja eksperymentuję, eksperymentujecie ze mną. Nie wiem też, czy wystarczająco to je, je wyprostowałam i tak dalej. No są takie, one są, widzicie, no lejące takie i, i błyszczące są mega. No ten blask jest po prostu cudowny. Ale jeśli chodzi o moje odczucie, to końcówki są takie trochę, wiecie, szarpiące. Takie trochę szorstkawe jakby były, dlatego jak przeczeszę, o widzicie, zahaczyło mi się delikatnie. Jak przeczeszę, to jest, to jest dużo lepszy efekt. Natomiast po chwili one się robią takie szorstkawe. I nie wiem, czy to przez to, że nie mam właśnie na nich odżywki, czy, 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 czy po prostu popaliłam sobie włosy. <laughs> To się okaże, wiecie, w praniu. No masakra. I zobaczcie, jak dłuższe są w ogóle, jakie długie mam już do pasa. No też oczywiście to wydłuży Wam optycznie włosy. Jeszcze raz Wam pokażę tak z tyłu. Optycznie Wam to oczywiście wydłuży włosy, więc yy, też, też fajna opcja. No, prostowanie wcale mi tak długo nie zajęło. Słuchajcie, myślałam, że mi zajmie wieki. Mówię do Łukasza, bo Łukasz zamówił y, nam jedzenie do domu. Mówię do Łukasza, dobra, y, zacznę prostować piętnaście minut i dopiero zamów, bo jest godzina do przywozu. Okazało się, że mógł to zamówić w ogóle nawet zanim zaczęłam w ogóle prostować, bo teraz jeszcze będziemy czekać pięćdziesiąt minut tak naprawdę, także y, no, także także wcale długo to nie zajęło. Dobra, uciekam. Dajcie znać, jak Wam się podobam w nowych włosach, bo w takim e, właśnie braku objętości, <laughs> tak to nazwijmy, a tak naprawdę bez puchu mnie jeszcze nie widzieliście. W ogóle mam wrażenie, że kolor mi się nawet zmienił przy, przy tej keratynie. Keratyna rozjaśnia farbowane włosy, więc też uważajcie, bo ona wypłukuje farbę z włosów, e, jak macie farbowane. No ja mam naturalne. E, naturalnych podobno, że nie rozjaśnia, ale jakoś tak przez to, że są takie gładkie i błyszczące, to jakiś taki inny ten kolor się zrobił, nie? <laughs> Nie. Piękne! Zobaczymy w kucyku. Mnie to w kucyku interesuje, słuchajcie, bo ja wiecie, że jestem kucykowa. O, tak powiedzmy. No, kucyczek piękny. Super. Ja. No, jakby tak... Tylko ta szorstkość mnie tak trochę, trochę mnie martwi, powiem wam, ta taka delikatna szorstkość, że ja, i tak jak widzicie, jak przeczesuję, to one się trochę haczą, ale tak jak mówię, ja jestem bez odżywki, więc mam nadzieję, że to o to chodzi. <laughs> Mam nadzieję. Super. Wydaje mi się, że trochę może za mało nałożyłam. Nie wiem, będę kombinować. Mam na jeszcze raz, więc za drugim razem po prostu sobie nałożę wszystko to, co mi zostało i zobaczymy. Dobra, uciekam. Dajcie znać, czy wam się podobam, tak? <laughs> Włosy na pewno wam się podobają, no bo której dziewczynie by się takie włosy nie podobały? <laughs> Chyba każdej by się podobały. Mm, dajcie znać może, czy wy robiłyście taką, chodzi mi o domową keratynę, bo mm, w efekcie w ogóle to, to, to nie jest tanie, tak? To jest drogie, powiedzmy sobie za sto mililitrów czterdzieści sześć funtów to jest drogo. Na dwa, nawet na dwa razy dwadzieścia trzy to jest, to jest trochę kasy, ale porównajmy to z zabiegiem w salonie.
No, więc jest tanio. <laughs> Jakbyśmy miały to robić w salonie. Dajcie mi znać, właśnie o tym mówiłam, e, czy Wy robicie taką domową keratynę? Jeżeli tak, to jakiej używacie i jaką możecie polecić? Bardzo, bardzo Was proszę, bo być może nie zostanę przy tym produkcie, być może mm, wypróbowałabym coś innego, być może wypróbowałabym tą taką klasyczną, tradycyjną keratynę, bo tak jak mówię, to jest coś innego. Ale taką klasyczną, tradycyjną być może też bym sobie wypróbowała. Nie wiem, zobaczymy, jak się ten efekt też utrzyma, bo jak się w ogóle nie utrzyma do pierwszego mycia, tylko będzie, no to tym bardziej skorzystam z Waszych e, poleceń keratyny w domu. Trzymajcie się cieplutko. No i do zobaczenia w następnym vlogu. Zasubskrybujcie, zobaczycie, jak wyglądają moje włosy. A vloga nie nagrywam jutro, będę nagrywać jakoś, nie wiem, może w tygodniu albo dopiero w przyszły weekend, mm, więc tydzień po. Więc y, no, więc zobaczymy wszyscy. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!